Dzień dobry. Oliwia spała w szkole i mówi do mnie, ty stary matole.
Nikt nie wie, gdzie idziemy. <laughs> Jest to dla wszystkich niespodzianka. Widzicie tą różową krowę?
Kupiła się już?
Tak, kupiłam się. Oli. Ostre?
W mojej z ósemki zmieniam na szóstkę, bo toalety wyglądają jak jak...
Cześć, witamy się z Wami po dwu, trzy, po długiej przerwie. Wczoraj e, mój mąż obchodził swoje pięćdziesiąte urodziny,
Osiemnaste.
ale niestety z powodu e, codziennych obowiązków nie mogliśmy wczoraj nigdzie wyjść, żeby to świętować. No i dzisiaj e, zabierzemy Was e, w miejsce, w którym będziemy świętowali wczorajszą uroczystość. Nie będzie to e, tradycyjna hiszpańska kuchnia. E, pokażemy Wam coś innego. Może część z Was to zna, bo jest to e, międzynarodowa sieciówka. E, my tam jeszcze nie byliśmy, chociaż nas kusiło to wiele razy. Zobaczymy, jak będzie smakowało. Idziemy.
Vamos.
Nikt nie wie, gdzie idziemy. <laughs> Jest to dla wszystkich niespodzianka.
Jakby nas kusiło wiele razy, to bym wiedział gdzie.
Aha, to byśmy tam poszli, jakby nas kusiło. Przyszliśmy do burgerowni. Zaraz pokażę Wam, jak to wygląda.
Wiedziałam.
Miejsce to nazywa się The Fitzgerald.
To już wiem, gdzie szedłem.
Burger
Wchodzimy.
S.
Mamy zewnętrzny ogródek.
Ale tu kolorowo. No. Mama? O! Tu?
Tutaj, no, wchodzimy.
A to one naklejki zmieniają jak zamknięte. O, co to jest? O, żyrafie, mama. Co to lata, mama?
To jest najbardziej kolorowa chyba burgerownia, w jakiej byliśmy.
Tak, i ja to siedzę.
Ale ślicznie. Zawsze to było moje marzenie siedzieć przy takim stole.
No to spełniło się twoje marzenie.
Ale ja... Dzięki tacie.
Możemy. Jest fajny, kolorowy wystrój. Jest wesoło. Jak ci się podoba? Fajnie, nie? Że co mają?
A nie, dobra, tak.
Oczywiście. Tak. No, widzicie tą różową krowę?
Ja chcę menu infantil.
A co jest w menu dla e, dziecięcym? Hamburger, cheeseburger albo nuggetsy.
To nuggetsy.
Nuggetsy, frytki i napój i zabawka.
Napój i zabawka.
Chicken wings, bowle,
Co to?
wegańskie burgery.
Specjalne.
Ale ile ich tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
No.
Trufle burgery.
A to nie są wegańskie, to są klasyczne.
siedem, osiem, wiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście zwykłych hamburgerów jest do wyboru.
Dużo chyba.
Mineta, Mineta burger.
Gdzie my jesteśmy?
To może być interesujące.
Co to? Co to mineta?
Co?
Moneta.
Burger de vaca con salsa bourbon, cebolla car caramelizada, queso eh, raclette i bacon.
Chyba tak nie.
Raclette.
Co to?
Emily Burger.
Emily w Paryżu.
Burger de vaca con queso cheddar, cebolla caramelizada, pepinillos, salsa Emily, picante i bacon.
Ostra. Ligera. Ligeramente.
Wiesz,
Trufel, e, trufel, trufle burger.
Są tortille.
z truflem i bekonem i
Są zwykłe frytki
Dla kogo?
z serem rancher, z serem, z sosem rancher, serem i bekonem chrupiącym.
Czy to frytki są, czy ser?
Frytki z guacamole, krema agria, ag, nie, krema, Boże.
gdzie? W tym burgerze? No powiększ sobie, jest ser i są frytki w tym burgerze. W środku.
Frytki z guacamole, kremem agria, serem, szarpaną wołowiną, bekonem i jalapeno.
Przeczytaj. Już.
Mama nalała
A czekaj, to jest moja schłodzona szklanka do piwa. Oni mają nawet swoje piwo, patrz.
Gaś.
Masz łyka.
Blond, cztery i pół procent.
Dać, tak?
O Jezus! Tak.
Jak to się nazywa?
Spadłabym.
Daj spróbować.
Flis, jak to się nazywa?
Zdrówko.
Flis G. Right? Ja biorę zamówienie.
Ale to jest takie niegazowane.
Igor. Co, piwo? A chciałem, chciałem coś powiedzieć.
Nie, no jest, tylko że nie, nie dużo.
Ale wiem, że nie. Chciałem czegoś zapytać.
Nie, jakie szklaneczki.
Chciałem się zapytać, czy mogę się napić, ale zapomniałem, że to to.
Czas. Zamawia się hamburgera i do tego można dorzucić frytki zwykłe tylko za euro pięćdziesiąt. A jeżeli chce się jakieś frytki na przykład z serem i dodat- no, z różnymi dodatkami, to wtedy trzeba zamówić je oddzielnie.
Aleksander.
No i oddzielnie napoje. Czyli nie ma tutaj e, zestawów łączonych. E, Do menu dziecięcego można było dokupić loda za jeden euro.
Piłaś?
Tak.
Ja chcę szejka.
E, Perfect Cheesy Burger kosztuje trzynaście trzydzieści.
Mm.
Ile? Ile?
trzynaście trzydzieści. Emily Burger dziesięć dziewięćdziesiąt. Eee, ten z sosem truflowym jedenaście sześćdziesiąt. Piwko dwa dziewięćdziesiąt.
Kto wziął trufle?
Napój, ja wziąłam truflowy napój dwa pięćdziesiąt. Eee, a te frytki dla nas co są z serem eee, kosztowały w sumie osiem, osiem dwadzieścia frytki i tam było wliczone za euro osiemdziesiąt szarpana wołowina, bo normalnie nie było tej wołowiny.
A wrap? A wrap ile kosztował?
A wrap Californication dwa kosztowały dziewiętnaście osiemdziesiąt.
To jedno dziewięć dziewięćdziesiąt, tak? Jeżeli dobrze policzyłam.
Także jak na same hamburgery, to chyba nie jest niska cena, nie? Czy nie?
One chyba są małe.
To jest drogo.
Sam burger dwanaście czternaście euro.
Ja mam na to.
Oddzielnie frytki. Mam nadzieję, że będzie smakowało. Tak samo jak kosztuje.
No.
Jak czujesz się jako pięćdziesięciolatek?
Pisa. Co to?
A nie chcę.
Ja? Ja się nie czuję się.
No, a kto? Kto wczoraj skończył pięćdziesiąt lat?
Nie czuję się.
Oliwia. <laughs>
Skończył, zaczął.
Coś nie wiem.
Hmm?
Powiedziałem ci.
Co to jest?
Ludzie mówią, że on ma trzydzieści dziewięć do czterdziestu.
Jasne. Uuu. To są po prostu Hiszpanie, a oni są z natury mili.
Tak ty się urodziłeś w tysiąc... Tata. Ty się urodziłeś w tysiąc dziewięćset trzydzieści...
No jak trzydzieści?
Nie, Jezu, siedemdziesiąt...
To już bym miał, to już bym miał osiemdziesiąt. Lepiej. dziewięćdziesiąt już bym miał.
To jedzenie? Mama.
Idziemy po burgery.
Ale myślałam, że to to...
Wołam.
Duże.
Tu jest mój burger
Pięknie.
Piękne.
z sosem truflowym.
Mogę spróbować? Wow.
Tutaj jest jaki?
No perfekcyjnie.
Perfect Cheesy. No wyglądają zacnie.
To jest zawsze tutaj. Oj.
Tu jest burger Emily.
Mama.
Tu raz.
Californication, ale duży bardzo, nie?
Duży, no. On taki.
A ty masz co?
Opakowanie duże. A szklankę nam więcej dali.
A, nuggetsy. A, ale te nuggetsy takie fajne.
Ona.
Tak, zaraz otworzę.
Tak.
Spróbuję na
A i tutaj są frytki z
Masz.
Pyszna.
szarpaną wołowiną, serem i bekonem.
Czy można już spróbować?
Mama, mogę tu położyć?
<laughs>
Czekaj, pokaż. I nachosy.
Mama, mogę tu położyć?
Możesz. Z guacamole jalapeno, sosem I z serem.
Ale ciepły ten ketchup.
No.
No, powiem wam, że wygląda to
A poczekaj.
Nie.
Otwieram ten.
zacnie.
Wrapa. Dobrze. Otwieram wrapa. Poczekaj.
Pyszny. Dobry ten.
A pokaż swoje nuggetsy.
Co?
No to trochę inaczej wyglądają niż
Tak jest typowe. Pokaż. To nie chcę kurczaka.
O, ale chcę spróbować to.
A, to mogłam sobie.
Duża, duża, dobra?
Duży.
Ej.
Nie ma tu sztućcy?
Buena czosa.
Dobre go.
nachosy, a też z szarpaną wołowiną są, tak?
Ja sobie jak wolę kida.
O ja.
Dobre?
Ostrego burgera wziąłem, dobrze.
Emily ma ostry sos, no.
To majonez?
Dobra.
A to są nachosy robione tutaj na miejscu.
To dasz mi, ja sobie tu położę.
Papryczką wzięłaś.
Wiem.
Bo są dwa.
Ze wszystkim coś.
A co to? Hmm?
Śmietana.
Myślałam, że trufla.
Ja potrzebuję sztućca.
Otworzysz?
Mhm. Mm. O! O!
Pali.
Co?
O!
Które?
Papryczka.
<laughs>
A to jest cena tosa.
Wiesz.
Tylko weź bez papryczki.
Ale papryczka to jest to?
Zielone, jalapeno.
Ja prawie to wzięłam, bo to myślałam, że to oliwka.
To uważaj.
Wezmę z tym serem.
Co?
Wezmę z serem.
Ale bez papryczki bierz.
A, tu.
Masz majonez.
To nie są na czasy.
Nie, to są frytki. Tu są nachosy.
Osiem fryt.
Ale te nachosy są...
Niedobre.
O Boże.
Nachosy są... E... Oni sami robią tutaj, nie?
To są to niedobre.
Pewniak domowy.
Niedobre.
Pewniak domowy.
A gdzie mój ten burger?
Ty nie masz burgera, zjesz nuggetsy.
Zjem ten.
Spróbuj.
Mhm.
Dobrze, że nie mam ostrego. Albo nie.
Dobre.
Chcę spróbować.
Dobre?
Test burgerowy. Pyszny. Hmm.
Myślałem, że będzie słabe. Dobra.
Mm.
Mm.
Papier.
Masz.
Kotlet soczysty.
Pod ta co ma?
Nie ostrego.
Dobrze usmażone mięso.
Jedź, potem się umyjemy. Ja też cały brudny jestem. Całe ręce mam brudne. No, jakie dobre.
Mm.
Bo wycisnę sobie tu.
Naprawdę dobra. Wyciskaj.
Już konie?
Burgera.
No.
Czemu ci nie smakuje?
Frytki, te frytki jeszcze nie próbowałem z majonezem.
Za dużo szczera.
Mm, no. Dobry.
Dobre.
Wziąłeś hamburgera cheese, czyli serowego. Mm, dobry jest. <laughs> Jestem cała brudna.
Czy obydwa to dobre?
Ja już wolę.
Co?
Może już wolę wrapa. O Jezu.
Pokaż, próbowałeś? Co? Dobry?
Ja próbowałem.
Ty próbowałeś?
Mama, moje pyszne. Ja nie prób...
Twoje pyszne nuggetsy?
To zimno. To zimno.
Ja nie próbowałem.
A, bo na zimno jest tak.
Ja nie próbowałem tego.
Pobrudziłam się trochę, ale trudno.
I tak się myjesz.
Ja też.
Chcesz to? Przykro mi, ale straciłeś swojego wrapa.
Ja nie.
Ale dobry.
Tata, to weź to.
Nie, zostaw.
Nie.
Patrz, jakie mięso różowe.
A?
Mięsko jakie różowe.
Mięso, mięso jest ekstra.
O!
To jakie dobre też.
Mhm. Bo to są robione takie na miejscu.
Guacamole.
Dobre.
To nie są takie jak ze sklepu chipsy.
To są nachosy, to są tortille z...
W ogóle czuję tu jakieś wędzenie, nie wiem, czy w tych nachosach, czy...
No właśnie, nie wiem, czy to bekon? Bekon chyba, bo tu też czuć.
To!
Nie, w buzi teraz czuję, jak to zjadłem.
Tak, ale tu w tych, jak ty jesz, to tak samo.
Mama już...
O, naturalne.
Tego się boję.
Albo się no. Dawaj.
Daj mi.
Czego?
Nie, właśnie chcę spróbować.
Jalapeno?
Daj mi.
Ona chce spróbować.
No. Wcale nie piecze.
Ciebie.
Pamiętaj, że to piecze dwa razy. Raz jak jesz.
Raz jak wchodzi, a drugi raz jak wychodzi.
A jak zje, mama, jak zje dwa naraz, to będzie pić cztery razy.
Nie.
Hmm? Jak dwa naraz.
To podwójnie?
Mhm. Woda.
Boję się.
Dawaj.
A jak umrę od ostra?
Nie umrzesz.
Nie.
I zrobię tak jak... I to będzie kolejny kubek będzie?
Jeszcze nikt od ostrego nie
Ślinanka.
A nie, to, to
umarł.
Ola.
jak będzie jej ostro, to zrobi ten ogień. I będzie cała czerwona.
Dawaj.
Dzieła.
To dzieło, Oliwia.
Ostre?
Oliwia, dawaj na nagranie. Zjadłaś.
Ostre?
Moje...
Lód do zestawu dziecięcego, tak? W czarnym rożku.
Tak.
Dobra,
Mama.
Oliwia robi, Oliwia robi ten chaos jedzenia.
Dobrze, upiła się już?
Spadnę, co?
Upiła się już?
Tak, kupiłam się. Oli. <laughs> Widzisz?
Na brzydkie słowo powiedzieli.
No, czemu ten było?
Boże, bolią mnie plecy z tej strony. Boli.
Idziemy sprawdzić, czy łazienki są dostosowane do osób na wózkach. <laughs> Jezus, a to wygląda normalnie jak e, amerykańskie metro. Płytki wyglądają, jakby były obdrapane. Blaszane drzwi.
To też zobacz. Faktycznie, to jeszcze takim opuszczonym metrze, to już nic nie jeździ.
Zaraz jakieś zombiaki wyskoczą. No i zobaczymy. Mhm. Łazienka jest, no bym powiedziała, nawet bardzo duża, jak na restaurację. Dostosowana do osób niepełnosprawnych.
Dużo, bo ja tu nawet wykręcę, nie? Super.
Także plusik za łazienkę. U, nawet skrzypi jak w jakimś horrorze. Hello. No i standardowo łazienki. Przyszły desery.
Ale bonito.
Ej, Igorze, jakbyś tu
Sernik Nutella, tak?
Tak.
zjadł, to byś miał taki tutaj stolik.
Mucho Nutella, mucha Nutella.
Ej, to moja.
Oj!
Why? Why, why, why you thinking want to talk?
Też
Nie no, to jest beznadziejna ta ławka. Uwaga.
Też
Jak?
Dobry.
Dobry?
Nie.
A tobie smakuje?
To byś kamerę. Też
Jak? No próbuj. <laughs>
Ładne.
Mama, jeszcze Kuba pójdzie ze mną.
Uwaga. Też
Pójdziemy się.
Tak.
Ale co się chcesz? Ja.
Jak?
Tak. Dobre, to mi daj.
Mm-mm.
Oliwia ma dobre. Dla mnie dobre.
Sernik jest niedobry. Sernik jest niedobry.
Nas. Dla mnie dobry.
Bo
Niektórym osobom może smakować.
Pokaż.
Trzech rzeka?
No, spróbować chcę. To jest jaki?
Dla mnie jest lepszy Kolakao, no.
Kolakao.
Kakaowy. A mogę asmyri? Co, a po jakim to?
A twój? Jaki?
Filipin. Filipinos. To jest ciasteczko okrągłe, co dajesz go robić?
Czyli?
No właśnie. Który lepszy?
Yy, taty, bo mniej słodki.
No.
Mogą być. Właśnie skończyliśmy jedzenie.
Prawie.
No i teraz powiemy wam, jak nam smakowało. Ja jadłam burgera z truflowego i na pięć oceniam go na cztery i dziewięć. Jak dla mnie nachosy były bardzo <clears throat> dobre, chociaż trochę za bardzo były wędzone. Frytki, no to tak standardowo.
Ale oceniam wszystko. Ja jadłam wrapa i do pięciu.
Mhm.
Oceniam go na pięć.
Tylko wrap był zimny, nie?
To, no, był zimny, ale był, bar, był bardzo dobry i no.
Tortilla była.
Yy, sernik z Nutelli. Mm, dużo Nutelli było, ale sernik sam w sobie taki średni, więc dam
Tata dojada właśnie.
<laughs> Sam sernik, no.
trzy i trzy przecinek dziewięć.
To dużo.
A ja dla,
A no, no ale tak, czekaj.
Dla mnie sernik dwa na pięć.
a dla, a,
No.
Ja, no właśnie taka trójka, trzy, trzy i pół.
a dla mnie jeden na dziesięć.
A shake y, cztery. No, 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 trzy, no cztery, cztery. Aleksander.
Nuggetsy?
Eee, nuggetsy to...
Na pięć.
Mm, a co nie możemy na dziesięć?
Na pi- no, bo dawaj na dziesięć.
To dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć.
A frytki lód to dziewięć na dziesięć.
A lód? dziewięć na dziesięć.
Mhm.
A frytki to ten. Mm, jakieś osiem na dziesięć.
osiem na dziesięć.
Albo, albo nie, albo nie.
Dobra.
E, siedem na dziesięć.
A mogę coś powiedzieć?
No.
Ja tylko chciałam powiedzieć, że sernik to tata mi zabrał.
Mówisz swoje...
Tilla mm,
Na pięć punktów.
cztery i pół na pięć.
No.
Masterchef.
Burger. Cheesy burger.
I jeden na pięć.
Nie smakował ci. No nie smakował ci. I shake?
Za to moja tortilla ci bardzo smakowała.
A frytki?
A shake?
A frytki?
No frytki to tam.
Frytki pięć na pięć.
Frytki to frytki. A shake?
Mm, cztery i pół na pięć.
Dobra. Wyraź swoją opinię. Trzymaj.
Urodzinową.
O, o! Pip! <laughs> Gdzieś pip.
Mam takie mocne cztery i sześć za wszystko. Burger pyszny, mięso w pukcik, soczyste, różowe. Shake idealny, natomiast faktycznie ten sernik Nutella go uratowała.
To czemu, to czemu mi go zabrałeś? No tak.
Bo chciał.
A
No dobra, ale ogólnie, ogólnie polecamy. Polecamy.
Ogólnie polecam.
polecamy.
E, burgery bardzo dobry, wystrój fajny. E,
Naczosy bardzo polecam.
No ja nie.
Z papryczką.
jedzenie, jedzenie ogólnie dobre. Moim zdaniem powinni trochę dopracować desery, ale ogólnie jesteśmy zadowoleni.
Dla,
No i cena, cena jednak dużo wyższa niż
Port niż w innych sieciówkach.
w popularnych sieciówkach.
E, tak, ale no myślę, że nie ma co porównywać
Mama.
dla mnie naj...
tego jedzenia z sieciówek do tego. Porcje są według mnie bardzo duże. Dodatkowe frytki albo nachosy można zjeść spokojnie na trzy osoby. Oczywiście zapraszamy Was do subskrybowania, e, polubienia naszego filmiku, skomentowania. Będzie nam bardzo miło, jeżeli zostawicie po sobie jakiś ślad. Dziękujemy, że z nami jesteście i do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaki.
Pa. Pa.
Oceniliśmy jedzenie, a teraz jeszcze czas ocenić wygląd restauracji. Jak Ci się podoba tutaj?
Osiem i pół na dziesięć?
Ile?
W skali na dziesięć do dziesięciu to osiem.
No na dziesięć. No.
A łazienki są dekorowane?
A nie byłaś w łazience? No ile dajesz ocenę?
No właśnie. Um, były. Daję osiem.
osiem na dziesięć.
I chciałabym zobaczyć łazienki.
Nie bądźcie smutni, ale daję jeden na dziesięć.
jeden na dziesięć?
Ja myślałem, że ty dasz...
Patrzcie, jaki sufit!
Ale zobacz, że kosz jest na zdjęciu.
Ja myślałem, że ty dasz dychę, bo kosz.
A, a czekajcie, czekajcie.
A czemu jeden na dziesięć? Co ci nie, nie podoba ci się sufit?
Nie no, dziesięć na dziesięć. No nie.
<laughs> A czemu?
Ale najbardziej to mi się podoba to ten kosz.
A, najbardziej podoba ci się kosz, bo trenujesz koszykówkę.
No. Hmm?
<laughs> No dobra, a według mnie e, no dziewięć na dziesięć. W sumie to nie wiem, za co miałabym oddać, e, o-, odjąć ten jeden punkt. Jest fajnie, kolorowo. E, fajny jest taki, e, amerykański styl. Mi się podoba.
Holandię z ósemki zmieniam na szóstkę, bo toalety wyglądają jak w jakimś horrorze.
I drzwi skrzypią.
Skrzypią?
Nie zamknąć?
Tak.
No.
Dziękujemy.
Pięć i pół.
Pięć i pół.
Skrzypią?
Nie zamknąć?
Tak.
No.
Dziękujemy.
Pięć i pół.
Pięć i pół. Za skrzypiące łazienki.
Ale nie. Za, za łazienki w horrorze.
I za skrzywienia drzwi.
<laughs> Jak z opuszczonego metra. A.